Żadną tajemnicą nie jest, że ten sezon jest dla ciebie dość, dość trudny, bo była po drodze poważna kontuzja. Jak ty się na ten moment czujesz fizycznie, jak oceniasz swoją dyspozycję w tej kluczowej części sezonu, no bo powrót po tak poważnym urazie pewnie do łatwych nie należał.
To na pewno nie należał. Gdzieś tam w tych pierwszych meczach czułem się dobrze, trenowałem też samemu tlenowo i tak dalej, jeżeli się przygotowywałem do tego, żeby wrócić, ale no to było widać już po treningach, jak wróciłem do biegania, że to na pewno nie jest to samo, co tutaj przetrenujemy na przykład bieganie z zespołem. To jest zupełnie inna intensywność, zupełnie inne bieganie. Ja sam czuję się dobrze tutaj też w tych meczach play-off małą rolę odgrywałem, ale w pierwszym spotkaniu też wszedłem i w pierwszej czy drugiej akcji od razu niefortunnie zderzyłem się, podstawiłem się na faul ofensywny, zderzyłem się z przeciwnikiem, miałem dość sporego krwiaka, nie trenowałem kilka dni. No ale jestem cały czas w pełni dyspozycji dla trenera i tutaj gotowy do tego, żeby wyjść, walczyć, więc czuję się bardzo dobrze.
To była najpoważniejsza twoja kontuzja w karierze albo jedna z poważniejszych?
To była najpoważniejsza, trzeba powiedzieć sobie, bo to była, która zakończyła się pierwszą operacją. No, natomiast myślę, że to już gdzieś jest za mną, odhaczone, nie chcę do tego wracać. Nie odczuwam obecnie w tym stawie, w tej nodze żadnego bólu, więc temat uważam za zakończony.
Jasne. O jedną rzecz chcę cię jeszcze zapytać. Powiedz, bo mamy już historyczny sukces, bez względu na to, którym miejscem ten sezon się zakończy. Zrobiliście już i tak coś niewiarygodnego, bo jesteście w gronie czterech najlepszych drużyn w kraju. W czym twoim zdaniem tkwi sekret tej drużyny? Bo jak porównamy kadrę do ubiegłego roku, no to przed sezonem nie doszło do zbyt wielu zmian. Pojawiło się w zasadzie dwóch nowych zawodników przed startem sezonu. Gra jest znacznie lepsza, miejsce jest znacznie wyższe. Na czym twoim zdaniem polega zatem główna różnica?
Ciężko powiedzieć, w czym polega różnica. Na pewno jakby spojrzeć na to długofalowo, to trzon tego zespołu jest już razem od jakiegoś dłuższego czasu. I tak na dobrą sprawę gdzieś po każdym tym sezonie dochodziło do kosmetycznych zmian i były wymieniane pojedyncze ogniwa, jakbym mógł to tak nazwać.
Na pewno trzeba sobie tutaj powiedzieć, że jest dużo czynników, które się na to składa, bo po części trener Kim, który przyszedł i można powiedzieć zaczął wszystko od pierwszego dnia pokazywać nam inaczej, na nowo, jak mogą wyglądać treningi, jak może przygotowanie do meczu wyglądać, jak wygląda cały mikrocykl treningowy. Gdzieś on doskonale potrafi też odczytywać to, co potrzebuje, jak czuje się drużyna. To nie jest tak, że on ma na przykład zapisane, dzisiaj robimy trening od A do Z, tylko widzi, że na przykład była ciężka siłownia rano, po południu pobiegaliśmy na początku treningu i pod koniec intensywność tego treningu spada ze względu na to, że dziś jesteśmy zmęczeni czy coś. On potrafi to też doskonale rozczytać, potrafi dać nam na przykład wolne popołudnie, wolny jeden trening. Na pewno kibice, na pewno organizacja tutaj drużyny, to, że gdzieś nie musimy się martwić żadnymi tematami pozasportowymi, aspektów finansowych czy coś takiego, co też w dzisiejszym sporcie można powiedzieć jest na czasie. To pozwala nam w pełni skupić się na tym, co robimy, iść do przodu. No ale atmosfera, którą my sami sobie tworzymy w szatni, też trzeba powiedzieć, że tutaj pozwala nam tylko myśleć o jak najwyższych celach i iść cały czas do przodu, rozwijać się. Dlatego chcemy. To co dla nas, dla większości można by powiedzieć, jeszcze niedawno mogło być tylko i wyłącznie sferą marzeń, czymś nieosiągalnym, dzisiaj staje się czymś, co może być za chwilę na wyciągnięcie ręki. Nam nie pozostaje i tutaj mogę powiedzieć za siebie i każdego z osobna, że codziennie naprawdę ciężko harujemy i my chcemy tego równie bardzo, jak chce tego miasto, jak chcą tego kibice. Bo krótko mówiąc, to są nasze marzenia, które naprawdę w niedalekiej przeszłości były dla nas nie do pomyślenia.
Czy myślisz, że ten zespół też od strony mentalnej zbudowały trochę te problemy kadrowe, które były pod koniec ubiegłego roku i to, jak sobie z nimi poradziliście, no bo sytuacja była wtedy naprawdę fatalna, zespół wygrywał mecz za meczem i jak duży twoim zdaniem to miało wpływ na budowanie się tej drużyny w takiej sferze mentalnej?
W tym sezonie na pewno tak, aczkolwiek tak jak już powiedziałem wcześniej, że gdzieś trzon tego zespołu on był zachowany wcześniej. W tym sezonie na pewno dotknęły nas te problemy zdrowotne i my sobie z tym poradziliśmy, ale to nie jest tak, że w poprzednich sezonach, gdzie też graliśmy o coś innego, były inne cele, a trzon nadal był ten sam, to my się tak nie docieraliśmy, nie zazębialiśmy, bo też natrafialiśmy na różne problemy i wiele sytuacji było takich, że pokazywaliśmy, że jesteśmy razem. Teraz nie będę mówił, o jakich to sytuacjach chodzi, ale to naprawdę ta drużyna w każdej sytuacji potrafi pójść ze sobą w ogień i to, że mówię, że my wymieniamy pojedyncze ogniwa i tak dalej, pozwala nam być taką maszyną, która cały czas nie zatrzymuje się i jedzie do przodu i tutaj nieważne na jakie przeciwności losu trafia, to ona cały czas jedzie i mam nadzieję, że zajedziemy tak daleko, <laughs> jakbyśmy sobie tego chcieli i wymarzyli, bo no nie oszukujmy się, na sukcesach najłatwiej jest zbudować atmosferę, budować całą otoczkę pozytywną tego klubu i taka teraz jest, ale trzeba to wykorzystać. Mamy swoje 5 minut. Też w przyszłym sezonie będzie coś prawdopodobnie nowego dla mnie, dla naszej drużyny, że będziemy mogli zmierzyć się w europejskich pucharach. To też będzie na pewno nagroda dla nas za ciężką pracę, świetna przygoda, nauka, która na pewno może procentować w lidze. Więc my, mówię, cały czas jesteśmy głodni.